O, chodź tu, wróciłem po ciebie.
Oni tak zawsze?
No, zawsze.
Ej, Martyna, ty święty Mikołaj.
Właśnie...
<laughs>
Panie Mikołaju, ja chciałem powiedzieć właśnie, że zastanawiałem się, czy powiedzieć fu, czy o.
Ja z panią Mikołajową ja tego tak z 2000 lat temu, ale bez przesady, no.
Ale tęskniłem za tobą, słoneczko.
Ja za to też.
No.
Martyna, ile tutaj byłaś w sumie czasu?
No, ogólnie to tak, zdążyłam wybudować to dla pana Mikołaja. Zdążyłam znaleźć...
Lepiej jej nie mów, że ile jej nie było, bo zaraz zrobi dramę, żeby tak długo szliśmy po nią.
Ale to właśnie, to tobie zrobię dramę.
Zdążyłam znaleźć osła, zdążyłam
Ale ty...
No.
wybudować tutaj... O, jajko, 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 proszę pana, jajko kura wysadziła. O, proszę.
<laughs> Ej, może Martynie się tutaj tak podoba, że ona będzie chciała tutaj zostać.
Zdążyłam, o, tutaj jest...
Nie.
Zdążyłam, a no i zdążyłam to wszystko sama zrobić przez ten czas, bo was nie było 2 tygodnie, idioci, czekałam tutaj sama przez 2 tygodnie!
A! Mówiłem!
Nie, nie,
Gdzie wy byliście?
A!
to nie moja wina!
No, a gdzie mieliśmy być?
Uspokój się, uspokój się.
Ale panie Mikołaju, ich tu nie było, ja tu siedziałam, a mówił Lufer, że po mnie zawsze przyjdzie i że zawsze mnie
2 tygodnie już minęły? No. No i
No i
uratuje, a mnie nie uratował, ale
przyszedł!
przyszedłem!
czemu tak późno?
Przecież... No ale lepiej późno niż wcale!
Jezu, spokojnie, zostaw go!
Nie poszedłem po mleko i nie zdradziłem cię, tak, Mikołaju?
A te SMS-y do Marioli?
Marioli.
Jakiej Marioli?
Pod czwórki.
<laughs> Mariola spod szczur! Lufer, uciekaj!
Pomóż mi!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Pomóż mi!
Martyna, spokojnie! Martyna, spokojnie, nie było żadnej Marioli.
Tak, zabiorę moją świnię na wyprawę.
Mikołaj kłamie. No to Mikołaj chyba nigdy nie kłamie.
No nie.
Mikołaj nigdy nie kłamie!
Ty pisałeś do jakiejś Marzeny.
Jakiej Marzeny?
Powiem Emilii, powiem Emilii, powiem Emilii!
Nie, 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 mów nic nie mówi.
Marzena i Mariola, napiszcie taki komentarz, proszę.
Nie, nie. Przypięłam serce. W ogóle, hej, cześć, witajcie widzowie z tej strony smolax i jak widzicie, jesteśmy w mroźnej krainie, gdzie u świętego Mikołaja, tak? Gdzie?
Biegun północny.
Na biegunie północnym.
Nie!
Co?
Zabił świnkę!
<laughs> Panie
<laughs>
No nie, to są nasze świnki!
Mikołaju, bo my musimy się dowiedzieć, bo my znaleźliśmy Martynę. Martyna, czy ty chcesz wracać w ogóle do domu? Chcesz?
To chyba odpowiedź brzmi nie.
Chyba ma na ciebie focha.
Martyna, dlaczego jesteś zła? No bo...
Ale panie Mikołaju, musimy się dowiedzieć, jak możemy wrócić do domu, bo nie znamy żadnego sposobu na powrót. Bo jakby pojawiliśmy się tutaj, że się zamroziliśmy i umarliśmy. Tylko teraz mamy co, ocieplić się, żeby wrócić?
To jest bardziej skomplikowana sprawa, bo to, co zrobiliście...
Ale brzmi to dosyć logicznie w sumie.
No, brzmi logicznie, ale to, co zrobiliście, to jest de facto magia Grincha.
Aha, a tu, no tutaj będzie magia Mikołaja.
<gasps> Proszę pana!
A właśnie, możemy wrócić używając pana magii?
W sumie nigdy tego nie próbowałem na kimś innym niż sobie.
Co Martyna robi?
Karmi konia.
Aha, o Jezu, dziwny dźwięk.
Dobrze, dobrze, że karmi, a nie...
A czyli jak magię Mikołaja, że co Mikołaj nas wsadzi do komina i my tak siu, polecimy?
Właśnie, właśnie.
I zrespimy się w naszym kominie?
Nie, mam swoją taką magię, jak Grinch ma swoją magię, to ja mam swoją magię. No magia świąt, no wiesz coś o tym.
Albo ten, jak w Harrym Potterze, że rzucasz ten proszek.
A!
Nie, nie.
Jak on się nazywa?
Na przekątną!
Ten...
A możemy mieć drugiego osła?
Na przykład, no pszu.
Ale mamy już jednego osła.
No ciebie, ale ty mi nie wystarczasz, Lufer.
Aha! No ciebie właśnie. <gasps> Nie, lufer ci nie wystarcza!
No Jezus, dlaczego jesteś na mnie zła?
O!
Wróciliśmy po ciebie!
Napiszcie komentarz, lufer nie wystarcza Martynie, to przydam serce.
Umarłem dla ciebie, a ty co? Nie no.
Tak? A wiesz może dlaczego ja tutaj trafiłam? Hmm?
A dlaczego tu trafiłaś?
No właśnie.
Tego, że nie umiesz kontrolować nad swoim grubym, grubaśnym nosem i kichasz na prawo i lewo i zamiast mi pomóc od razu, to siedziałeś 2
Au, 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 au. Au!
Czekaj, czekaj, stop, stop,
tygodnie, mimo że to wszystko była
A jeszcze
stop,
wasza wina!
Martyna!
stop!
Przez ten czas jeszcze były święta i Sylwester robiliśmy.
No właśnie i ja tu siedziałam z panem Mikołajem.
Ej, Sylwester był fajny.
No.
Ja tu siedziałam z
Fajny był
O.
Ale,
Mikołajem.
Sylwester, co nie?
no super
A,
Tak, fajny był Sylwester,
był. No dobra,
świąta!
tak?
dobra, przestań.
Mariola i Marzena są z Sylwestra!
Aha, czyli... Ale czy mam powiedzieć, że byliście z 6 innymi dziewczynami na Sylwestra, czy to?
Nie, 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 nic takiego nie było, nie ma opcji, nie ma opcji.
A nie! Nic takiego nie było!
To był żart.
Tyle, tyle, tyle!
Panie Mikołaju, panie Mikołaju, to był żart, niech pan szybko powie, panie Mikołaju.
To był żart!
Ale to nie był żart.
No nie był żart, był żart!
To był żart!
Był żart, proszę mnie zostawić.
Jakby... No dobra, żartuję. Nie było takiej sytuacji.
No i mówiłem, bo Mikołaj faktycznie nie może kłamać, ale może sobie żartować, co nie? No ja rozumiem, że pan na stare lata chce sobie w końcu pożartować trochę, bo...
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Chcesz mi powiedzieć, że ona wylądowała to przez ciebie?
No, bo sobie kichnął. Zrobił tak, a psik!
Kichnąłem.
I zamarzła na minus milion stopni.
I mając moc Grincha tak naprawdę, po części.
No właśnie, to tak się stało.
Czyli to sprawka wszystko Grincha.
No tak, no to była sprawka Grincha.
Ja w tym świecie mogę użyć mocy na kimś innym, więc spróbuję was sprowadzić na tamten świat.
O!
O, ale to kominkiem, to ciepłem, czy jak? Jakim sposobem?
O kominkiem.
Ale panie Mikołaju, co z tym całym domem? Kto panu będzie pomagał się zajmować tymi zwierzakami i
No ona faktycznie chce tutaj zostać. Stary, Martyna cię
O nie.
tymi?
O nie.
wystawiła dla Mikołaja.
I kto będzie panu gotował?
Czaisz to? Dla ile? Patrz, dla jakiegoś milion setnego człowieka, który ma milion lat, cię wystawiła.
Mikołajowa za niedługo wróci, a ty lepiej... <coughs> A ty lepiej, żebyś wróciła z tym oto młodzieniaszkiem, bo ten młodzieniaszek, wyczułam, że cię bardzo, bardzo kocha i wyczułam, że macie ze sobą bardzo mocną więź.
Tak, bardzo.
A mogę zabrać Sławka do domu, naszego konika?
Niestety, ale nie. Magia nie działa na zwierzęta.
I co się śmiejesz, patafianie?
<laughs> Właśnie. <laughs>
Tylko uważaj, żeby na ciebie zadziałała.
<laughs> Patafianie.
O Jezu.
Dobra, no to wracamy, bo tam, bo mu się...
Tylko muszę z nimi pożegnać.
No to pożegnaj się. A wy widzowie za ten czas zostawcie 1000 łapek pod tym odcinkiem. To w następnym odcinku,
Zostawcie! Zostawcie!
jeśli zostawicie 1000 łapek, zabiorę ekipę do pewnego tajnego miejsca, bardzo superowego. Ale to powiem wam.
Zostaw Sławka!
A ja wiem, co to za miejsce.
Tak? O kurde. A no tak, no bo Mikołaj wszystko wie. Ale to musicie zostawić 1000 łapek, wtedy się dowiecie.
Już nie lubię imienia Sławek.
<laughs> Sławek.
Sławuś.
Martyna!
Co?
Jajeczko!
Musimy iść, naprawdę! Musimy się
Nie ma.
Martyna!
zaopiekować naszym światem, tam gdzieś w końcu jest nadal Grinch, ale nie wiadomo gdzie w sumie.
A ty... Marcuś, Marcuś, słuchaj, Marcuś, no, Marcuś, grzecznie, Marcuś.
Marcin, nie wierzę, no nie wierzę!
Marcuś, kolejne imię, którego nienawidzisz.
Zostaw te ścieżki!
Pomagaj, pomagaj panu Mikołajowi.
Martyna!
O, uderzył Sławka, czy Marcusia Śnieżką.
O, dobra, dobra!
A patrz, smycz ma dla ciebie.
Jesteśmy bliżej kominka, chodźcie!
Dobra, biegnę, biegnę.
Papa, Marcuś i Sławek, bądźcie grzeczni. Panie Mikołaju, a będzie się pan nimi opiekował i sprawdzał im codziennie, czy mają wystarczająco dużo słomy i sprzątał u nich.
No muszę, no jak dbam o swoje renifery, to muszę też dbać o nie.
Ale przecież już renifery wszystkie właśnie panu podechły.
Nie no, Rudolf gdzieś jest.
No, gdzie?
W lesie.
W niebie chyba.
<laughs>
Chodziłam specjalnie przecież tylko po to, żeby go szukać. 5 dni byłam w lesie i się zgubiłam, bo szukałam pana renifera i znalazłam.
Luferek go zjadł.
Ej, tutaj bardzo dużo się wydarzyło, jak nas nie było.
No.
Chłopaki, mogę was na chwilę na górę?
Tak, tak, oczywiście,
Tak.
To ja coś zrobię do jedzenia w tym czasie.
panie Mikołaju. Okej, dobrze. Co jest, panie Mikołaju?
A?
Co się dzieje?
Chłopaki, weźcie tą psycholkę stąd, bo ja zaraz zwariuję. Ona chciała Rudolfa przerobić na kota.
<laughs> Rudolfa Dakota, co?
<laughs>
Ona tak kocha te zwierzęta ciągle.
No cała Martyna.
No to niech pan rzuci w nią tym proszkiem fiu, niech odleci do nas.
Rudolf zaczął używać drapaka, czaicie?
Co? <laughs>
<laughs>
A jeszcze miała kukiełkę, na którym się wyżywała.
O.
Wyglądała jak ty trochę.
Co?
Co? Chyba bardzo była zła.
Możemy już wracać do domu?
Tak, tak, tylko muszę znaleźć ten proszek.
A to jednak proszkiem fiu, mówiłem jak Harry Potter! Dosłownie to samo.
Na przekątną!
Lufer, Smolax, to dla ciebie.
Puh. O, barszczyk!
O, to jest dla lufra.
O, dobrze. Ja bardzo lubię barszczyk.
Aha.
O.
Zupa grzybowa, bo wiem, że nie lubisz.
Nie, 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 nie. Ja lubię zupę grzybową.
Proszę zjeść! Proszę zjeść.
To ja się podzielę barszczykiem może, co?
Dobra.
Proszę się ustawić przy kominku.
A to po kolei, czy jak?
No dobra, to ja tylko panu powiem, niech pan tam pamięta, bo tak, bo ogólnie to Sławek nie lubi, jak jego słoma jest za
Martyna, i zostaw już
Martyna,
bardzo twarda.
Mikołaja, zostaw już!
on jest świętym Mikołajem!
On nie ma czasu, musisz iść.
A wy się zamknijcie, ty jesteś lufrem i mnie nie uratowałeś na czas.
Nie ma.
Pan tam zawsze zmienia, no bo tak, Sławek nie lubi twardej słomy, a Martuś nie lubi
Dobra, niech pan we mnie rzuci, ja już mam dosyć.
<laughs>
miękkiej.
Proszę mnie stąd zabrać, szybko.
Więc pan musi pamiętać, dobrze?
Mnie też!
Ja już chcę do domu, ja już chcę do domu.
Dobrze, dobrze, dobra, już.
A Martuś marchewki posolone, gotowane, a Sławek lubi takie nieugotowane, ale ugotowane
<laughs> Nie, dobra. Martyna, ty idziesz pierwsza jednak. Odsuń się, Lufer. Marty, niech pan w nią rzuca, szybko!
Ci pan w nią rzuci!
lekko.
No niech pan...
Już!
Ale tak lekko.
O! Jest!
Ło! Ja chcę jeszcze raz!
O!
Teraz ja!
O, ale teraz święty spokój, jaka cisza.
Dobra.
No.
U!
O, zniknął! Dobra, to teraz ja dziękuję, panie Mikołaju. Niech pan mi za rok coś przyniesie dobrego, dobrze? Taki jakiś fajny prezent. Ja do pana napiszę listy i zostawię ciasteczko i mleczko, dobrze?
Czary!
Aaaa! O nie, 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 szybko, szybko, gdzieś to ognisko! O, jestem! Jest! Dobra.
Aaaa! Au! O!
Lufer? Halo?
Ała, Smolax!
O, jest w końcu normalny świat!
Martyna!
O Boże, jak pięknie, jak cudownie!
Martyna!
Ej, już biegnę do was, czekajcie, czekajcie na mnie!
Eee!
Czekajcie.
To ja biegnę do ciebie!
Ja biegnę do was!
Ja biegnę!
Jezu, normalny świat! I nie ma śniegu i przy tych wszystkich...
Smolax!
Ej, nie, w drugą stronę, nie!
Smolax!
Nie, Lufer! Dobra, to ja biegnę do ciebie, czekaj! Znaczy, ja biegnę do siebie!
O, nie ma cię, to ja biegnę do ciebie, do siebie!
Ja biegnę do siebie, ja biegnę do siebie!
Ja biegnę tu!
Nie, nie! Nie ty, to ja biegnę do ciebie, stój!
O!
Nie, nie!
Smolax!
O, Lufer, Lufer, jest!
O! O!
Udało się! Ja już myślałem, że będziemy duchami do końca życia.
Kochanka moja! Stary, ani słowa o Marioli marzenie.
No dobra, no nic nie powiem o Marioli Marzenie. Ej, Martyna, wiesz jak ta Marzena... Ej!
Przepraszam bardzo.
Znalazłaś koty!
Dwa koty są w domu. Gdzie jest reszta?
A, czyli nie znalazła.
Smolax postanowił je schować.
Nieprawda! Ja ci... Jak chcesz, ja ci mogę nawet... Nie, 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 proszę, proszę mnie nie bić, nie bij, nie bij! Ja ci mogę nawet pokazać, gdzie...
Gdzie są moje koty?
Au, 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 au! Nie wiem, gdzie są twoje koty.
Czekaj, chodź, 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 ja ci pokażę, chodź, spokojnie. Mogę jej pokazać, czy nie?
Jak nie wiesz, nie było mnie tu 2
Ej, w ogóle
Tak.
tygodnie i nagle nie ma kotów.
Martyna, bo ja z Emilią zrobiliśmy dla ciebie prezent świąteczny.
No.
Wiem, że już jest po świętach, ale tu jest prezent dla ciebie.
No wiecie, ja w ogóle, a w ogóle wiecie, jak ja fajnie z panem Mikołajem spędziłam święta?
Aha, czy ona opluła mój prezent?
No, ona ciągle ona ma swój świat.
Nie, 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 nie. Wiecie, jak ja fajnie w ogóle z panem Mikołajem spędziłam święta?
Ta.
Jeździliśmy sobie
Czy jesteś zazdrosny?
Ta.
na tym... O, co to?
Super, kto pytał?
No to jest, tutaj stała choinka, ale luferek ją usunął i tu jest prezent dla ciebie.
O, czekaj, mam trochę dużo śniegu. Ogólnie został mi śnieg w kieszeniach, wiecie?
Jezus Maria. Dlaczego reagujesz jak dziewczyna minimajkę na prezenty?
Poczekaj, bo został mi śnieg w kieszeniach.
<laughs> Ja tu daję diamenton. O.
Ej, to dla mnie?
<laughs> No tak, to było dla ciebie przecież.
O lol.
Nawet sadzonki ciemnego dębu żeś drzwi mógł mieć.
Diamenciki. O, dałeś mi pieczonego łososia dla kotów.
Sadzonka ciemnego dębu!
No
A
Co jest?
właśnie! Jezu, dopiero teraz zaczaił.
dlaczego tylko dwa? A dlaczego tylko dwa?
No bo nie było mnie stać.
Bo ty, tak na tym polegają prezenty, że są symboliczne.
Inflacja. Aha.
Ale ja mam więcej kotów.
A da się to zwrócić jeszcze powiedz? No od razu. Chodź, Martyna.
No właśnie miałam się zapytać, czy da się więcej, no ale dobra.
Ja cię kręcę.
No nie, no nie, w sensie dałoby się, ale no, my byliśmy sobie w kopalni, kopaliśmy tyle godzin.
Ta, wow! Co tam się stało?
No widzisz, Luferek tutaj nie próżnuje, ale
No.
Co to jest?
chodź, twoim zadaniem jest znalezienie...
To Mariola?
To Zbigniew.
A.
To jest Zbigniew. Chodź, twoim zadaniem będzie znalezienie kotów, one są tu w magazynie.
Dobra, poczekaj.
To jest dziwne, to jest Ace Ventura Psi Detektyw.
No. O, trop, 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 ewidentny trop.
<laughs>
<laughs>
To był sabotaż.
O nie.
Z tego, co wyniuchałam, to dwóch głupków nastolatków, idiotów, największych idiotów, głupków i
Aha.
Nie, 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 tutaj nikogo nie ma.
w ogóle głupków, schowało mi właśnie moje koty gdzieś tutaj.
O. Są. To nie ja, to nie ja, jak coś.
One żyją na pewno! No żyją!
One... Czekaj, czekaj, Martyna, my ci pokażę, ja ci... Dobra, one żyją, brawo.
O! What the fuck? Ej, żyją, patrz!
No żyją, no są.
No patrz!
Ale Martyna, powiem ci tak, to luferek je schował, bo ja przy tym nie był. Dobra, byłem przy tym.
Ej, stań tutaj, o! Stań tutaj, lufer.
Dobra, topimy je.
Co?
Chyba cię pogrzało, ja za... Nie!
One wypłyną, patrz, one wypłyną, poczekaj.
A jak nie wypłyną?
Kurde, nie wypływa.
Nie wypłyną!
Ej, a wtedy wypłynęły! Czekaj, coś jest nie tak. Teraz je. Czekaj, o, teraz wypłyną.
No ej, nie wypłyną, bo siedzą!
O, wypłyną, wypłynęły, wypłynęły, patrz!
No bo ja je musiałam... O!
O, ale już wypłynęły, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie, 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 Puszek, płyń, Puszek!
Wszystkie?
Nie kotki!
O kurde, o nie.
<laughs>
Ej! Dobra. Już wypłynęły, już jest dobrze.
Czemu to zrobiłeś? Czemu to zrobiłeś?
Ej, no Jezus!
Dobrze, dobrze, to on zrobił, to on zrobił.
Czemu?
No, a dlaczego ty to robisz? Przestań!
<laughs> Ja nie mogę.
Bo ci się należy. Mnie nie było tak długo, nie dość, że mnie zamroziłeś, to jeszcze moje kotki chciałeś zabić.
No ale co mu się należy?
Jesteś...
Nie chciałem zabić.
Nienawidzę cię za to.
<gasps> To było za mocne, aż koty zaczęły się teleportować.
Ej, to jest mocne słowo. Ej, to chodź za nią. No weź, to weź ją przeproś czy coś.
Martyna, weź się przeproś czy coś.
What the... Co się stało? Dwa koty wskoczyły do villagera i zniknęły.
I pojawiały się i znikają dziwne różne rzeczy.
What? O, to było dziwne. Jeśli to widzowie widzieliście, zostawcie łapkę w górę.
Martyna!
<laughs> Co? Martyna, no weź. Ej, macie coś do jedzenia w domu?
Martynencjusz! Łapaj, łapaj, łapaj.
No, daj mi. O, dobra, chleb, chleb.
Idę po kwiatka dla Martyny.
A gdzie? To ja idę z tobą, ja ci pomogę wybrać najlepszego.
Nie, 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 nie. Ja idę po kwiatka.
No ale ja też ci pomogę, no.
Nie, bo ona potem powie, pewnie Smolax ci wybrał. Albo Smolax ci przypomniał.
Nie, no.
Nie, nie, nie.
No nie.
Porozmawiaj z Martyną, porozmawiaj z Martyną.
No ale co, o czym mam z nią porozmawiać?
Proszę, proszę, proszę.
Martyna! No weź. Słuchasz, słyszysz mnie?
Nie, nie słyszę, nie mam uszu.
Martyna? Martyna, pogadajmy. To był po prostu niewinny żart. Ja ci pomogę, patrz, ja ci pomogę nawet. O, klopsik tutaj wejdzie. Widzisz, jak super jest, o. Ale to musisz zrozumieć, że Luferek sobie tylko tak żartował, tylko my widzieliśmy, że one wyjdą.
Nie, on po prostu nie lubi moich kotów, on ma ich dosyć.
Nie, on nie bardzo lubi.
Nie lubi moich kotów.
Jakby ich... Ale przecież jakby nie lubił twoich kotów, to by je wyrzucił, albo wyrzucił, albo...
A co chciał zrobić?
No co chciał zrobić? A to na początku!
On je tam zakopał, ale one tam były bez jedzenia, widzisz ile one...
Nie, nie, my wrzucaliśmy im jedzenie codziennie.
No
No wrzucaliśmy im jedzenie.
Pewnie suchą karmę, co?
A co się daje kotom?
Mokrą karmę to są mięsożercy. Kotki jedzą mokrą karmę, suchą mogą dostawać tylko raz na jakiś czas.
A to nie można, nie może być w suchej nie ma mięsa?
Słuchajcie!
Co?
Słuchajcie, jest dziwny problem.
Ale ty miałeś kwiatka przynieść.
No mam!
No i co? Czy ty ukradłeś kwiatka z grobowca?
No nie!
No co jest? Martyna, chodź. Co się stało?
Idę do tego grubcia.
<laughs> Grubcia. Co się stało, Lufer?
Grób jest otwarty.
Jaki grób, co?
Tam jesteś otwarty i w ogóle rozkątny i odkątny.
Nie. <gasps> Co jest? Co tu się stało?
A kto tu leżał?
Dircik.
O ja. Ej, ale ja... Jakim cudem?
Nie ma grobu.
To właśnie się dziwię i jest nawet trawa, więc to już się wydarzyło od jakichś, nie wiem, z parę godzin temu, bo trawa zdążyła tutaj zarosnąć.
Nie było nas tutaj.
No mnie tu nie było 2 tygodnie, więc to nie moja sprawka.
Nie no. Nic tutaj? No to ja wiem. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co się stało.
Ja się boję. Nie, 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 nie.
Nie wiem. A jak...
Barykadujemy się.
Ej, a może trzeba tam pójść sprawdzić, może tam jest.
No, ja nie mogę. Nie, to zrobimy to w następnym filmie. Jeśli widzowie zostawią 1000 łapek pod tym odcinkiem, pójdziemy sprawdzić, czy jest Dircik w głowie Dircika.
Tak. Ja się przeprowadzam do Smolaxa, bo tam jest bezpieczniej od nas.
<laughs>
Okej, papa!
Ja mam serio nadzieję, że nie ma go tutaj znowu, że to, nie wiem, jakiś błąd, że coś się usunęło.
On nie żyje, on...
A bo jak wersję przełączyliśmy, to może bloki się usunęły. Mam nadzieję, że się nic złego nie wydarzyło.
O, właśnie.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, co mamy robić, co mamy sprawdzić. Jesteśmy przerażeni. O Boże. Dobra, kończymy ten film, co nie?
Boję się. No tak, to zostawcie łapkę w górę.
Dobra, zostawcie łapkę w górę, my kończymy i barykadujemy się, bo to co się tutaj dzieje, jest bardzo złe.